Dzień dobry. No, słyszeliście. O, nawet też sąsiada pozdrawiam, co non stop krzyczy. No, a chciałem, bo miałem, może jest, nie. Miałem zareklamować koszulkę. No właśnie, reklamuję koszulkę. Bardzo dziękuję dla tej osoby. Tak to jest właśnie. Jest. O. No. Tamte, co byłem, co wyjeżdżałem, to po prostu, no, musiałem do pralki, żeby wyprać, odświeżyć. U mnie nie ma takiego czegoś. Musi tak być, a nie inaczej. O. Zaraz ja! Zaraz ja przyjdę. Ja rozkazu. Muszę pewne rzeczy pilnować. No, powiedziałem, że o, śmiecie pies porozrzucał. Muszę pozbierać. Tak to jest właśnie. Mówiłem, żeby odkurzył. O i Chcę właśnie powiedzieć. O, na pewno będzie Gosia Samosia oglądała, to po prostu zastanów się, co wcześniej rozmawialiśmy. I proszę o wpół do dwudziestej. I proszę, daj mi jakiś ogółem znać. I po prostu gorąco Ciebie pozdrawiam. No, ogółem martwię się, bo po prostu powiedziałaś mi takie rzeczy, że po prostu tu się dzieje tak, tu się dzieje tak, a ty po prostu, nie wiem, odsuwasz mnie. To jak coś mi się ogółem nie podoba, to po prostu zastanów się i daj mi znać. Wtedy ja coś innego będę myślał, a nie po prostu. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć i dobrej nocy, dobrej nocy ci życzę. I przysyłam gorącego buziaka. Tam, gdzie sobie zażyczysz.